Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison, Chryste eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, Święta Boża Rodzicielko, Święta Panno nad Panami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, Matko łaski Bożej, Matko Nieskalana, módl się za nami. Matko Najczystsza, Matko Dziewica, Matko Nienaruszona, módl się za nami. Matko Najmilsza, Matko Przedziwna, Matko Dobrej Rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, Matko Zbawiciela, Matko Kościoła, módl się za nami. Panno roztropna, Panno czcigodna, Panno sławiona, módl się za nami. Panno można, Panno łaskawa, Panno wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, stolico mądrości, przyczyno naszej radości, módl się za nami.
Przybytku Ducha Świętego, przybytku chwalebny, przybytku sławnej pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, wieżo Dawidowa, wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, Arko Przymierza, bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zarana, uzdrowienie chorych, ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, wspomożenie wiernych, Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, Królowo proroków, Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, Królowo wyznawców, Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, Królowo Pokoju, Królowo Polski, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad Nami.